Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej seria adwentowa o osobach, które spotkały Jezusa, towarzyszyły Jezusowi w przyjściu na ten świat. No i dzisiaj trochę pominę Marię, bo o Marii myślę, że będę dużo mówić w kontekście Ewangelii Łukasza. Natomiast tutaj pojawia się następna osoba, czy następne osoby, to są magowie, mędrcy. Można to różnie tłumaczyć. Literalnie magoi, ale ci magoi mogli być też funkcją, mogli mieć taką funkcję troszeczkę jak Daniel miał funkcję właśnie na dworze Nebukadnezara, czyli z jednej strony ludzi, którzy kontaktują się z bogami, jakby mają pewną taką zdolność właśnie proroczą, moglibyśmy powiedzieć, chociaż w takim właśnie politeistycznym kontekście. No ale z drugiej strony są po prostu mądrymi ludźmi, którzy radzą królowi, tak? Jedno i drugie gdzieś, jak widzimy, u Daniela działało. W sensie i właśnie interpretacja snów i pewne rady praktyczne, i pewne zarządzanie, można powiedzieć, bo właśnie widzimy Daniela w gronie magów, czy takich, no właśnie magów. No i przychodzą ci mędrcy ze wschodu, też ważne, ten wschód jest ważny, dlatego że no to jest miejsce, gdzie Księga Daniela powstała, to jest miejsce, gdzie najważniejsze proroctwo Syna Człowieczego, Księga Daniela, 7 rozdział, właśnie zostało objawione i było to miejsce, w którym pewne proroctwa rzeczywiście mogły być tak interpretowane, że ten Mesjasz, Syn Człowieczy nadchodzi i że trzeba się przygotować, że to nie jest tylko i wyłącznie jakiś żydowski król, chociaż pochodzi spośród Żydów, dlatego oni witają króla żydowskiego, no ale właśnie, że on jest jakby coś nowego się dzieje. Już nie będę teraz wchodził w całą wizję Królestwa Bożego, ale generalnie posąg się rozlatuje i buduje się wielka góra, która napełnia całą ziemię. Taka jest wizja w Księdze Daniela, więc w pewnym sensie można powiedzieć, że to dotyczy też i jak najbardziej narodów wschodu. Przychodzą do króla Heroda. Dlaczego przychodzą do króla Heroda? Myślę, że naturalnie przychodzą do króla Heroda, no bo w końcu król powinien wiedzieć, jak się jakieś ważne rzeczy dzieją w jego państwie, a szczególnie takie rzeczy powiązane z obietnicą dynastii, z obietnicą no, jakiegoś szczególnego panowania i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby oni trochę intuicyjnie idą, ale idą też dlaczego? Dlatego, że właśnie widzieli gwiazdę jego na wschodzie i przyszli oddać mu pokłon. No i tutaj o Herodzie, o Jerozolimie nie będę zbyt wiele opowiadał, ale opowiem właśnie o magach. I myślę sobie, pierwsza rzecz taka, to Charles Spurgeon kiedyś zaobserwował, że kiedy widzimy Chrystusa, to bliscy stają się dalecy, a dalecy bliscy. Bardzo mi się podoba to ujęcie właśnie w kontekście mędrców, dlatego że, no właśnie, czy tych magów, dlatego że można powiedzieć, co magowie mają do Boga, no, w jakimś sensie, no, co oni mają do Boga.
No ale kiedy patrzymy na Boży plan dla narodów, kiedy patrzymy na Boży plan, że właśnie w potomku Abrahama będą błogosławione wszystkie narody ziemi, no to jak najbardziej ci magowie są jak najbardziej właściwymi, można powiedzieć, osobami, które mają tutaj witać nowonarodzonego Mesjasza, bo to nie jest Mesjasz tylko żydowski, chociaż pochodzi oczywiście z narodu żydowskiego, ale to jest Mesjasz dany całemu światu. Królestwo Boże ma wypełnić całą ziemię. I generalnie te wszystkie imperia mają zostać zniszczone. I w perspektywie tego właśnie proroctwa w Księdze Daniela myślę, że oni jakby zdają sobie sprawę, że to będzie ich dotyczyć. To nie jest tylko kwestia może jakiegoś tam małego, nieznaczącego narodu, ale właśnie, że to jest coś, co będzie też ich dotyczyć. Swoją drogą, jakbyśmy spojrzeli na Księgę Daniela, to widzimy tam, że Nebukadnezar się nawraca, tak? Czyli ten król żydowski, ten Bóg żydowski, to nie jest też tylko taki Bóg dla Żydów, ale to jest Bóg może od Żydów, czy przez Żydów, ale jednak dla również i Babilonii. Więc w tym sensie myślę sobie, w jakimś sensie oni rozpoznają trafnie, rozpoznają to, że właśnie, że to jest ich Mesjasz. Można powiedzieć, że są proroczym takim znakiem, tak jak proroczym znakiem przy śmierci Chrystusa jest Pięćdziesiątnica, kiedy wszystkie języki świata się gdzieś tam pojawiają, czy te przynajmniej języki powiązane z wieżą Babel, taki, to często w teologii się mówi, że to jest taki jakby odwrotność wieży Babel, tak? Że tak jak wieża Babel to było jakby języki, które, czyli języki i narody, które ze względu na bunt powstają, to tutaj, kiedy powstaje Kościół, jakby jest odwrotność wieży Babel, bo właśnie wszystkie języki są połączone jedną treścią, treścią Ewangelii, wielkich tajemnic Bożych, które są ogłaszane przez Kościół. No ale tutaj właśnie w jakimś sensie takim proroczym znakiem w Ewangelii Mateusza są magowie, są ludzie, którzy przychodzą z jakichś dziwnych stron, nie mają nic wspólnego z Izraelem, ale rozpoznają Chrystusa, klękają, oddają Mu cześć, oddają Mu dary, rozpoznają Jego władzę, rozpoznają Jego zwierzchność. I tak naprawdę proroczo zapowiadają to, co się będzie działo przez cały okres Kościoła, czyli że ludzie będą przychodzić, że narody będą przychodzić. To, co się ostatecznie pojawia w jakimś sensie w objawieniu, jako inna wizja, ale ta sama wizja. I chodzić będą narody w światłości Jego, a królowie ziemi będą wnosić do Niego chwałę swoją, wniosą do Niego, czyli do tego Królestwa Chrystusa, sławę i dostojeństwo narodów. No i zobaczcie, że dokładnie to się dzieje. Przychodzi Chrystus i co się dzieje? I przychodzą narody i wnoszą swoją chwałę i dostojeństwo, składają swoje dary, składają, jakby rozpoznają To, co później Pan Jezus powie, dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie więc i czyńcie uczniami wszystkie narody. No, czemu On to mówi? No, w takim sensie mówi to dlatego, że to zostało zainaugurowane w momencie, kiedy się narodził. I to jest jakby pewna całość, to jest pewna klamra, która można powiedzieć, że spaja całą Ewangelię Mateusza. To nie jest tak, że tylko gdzieś tam, wiecie, jakiś wielki nakaz misyjny na koniec się pojawia, ni stąd, ni zowąd. Nie, nie, nie. Jest spójne, to wynika z samego początku i jakby to wezwanie, którym się kończy Ewangelię Mateusza, ona wynika z początku. I właśnie wynika z tego, że ci magowie przychodzą, są bliscy, można powiedzieć też ten wysiłek im towarzyszy i faktycznie robią to, co wszystkie narody będą robić przez historię. Proroczo zapowiadają to, co się będzie działo dalej, aż do czasu powrotu Pana Jezusa. A oto ja jestem po wszystkie dni z wami, aż do skończenia świata. Idźcie, czyńcie uczniami wszystkie narody, ucząc je wszystkiego, co wam przykazałem. Także wspaniały proroczy znak, obyśmy byli jak mędrcy, obyś był jak ci mędrcy, ci magowie, rozpoznaj Chrystusa, padnij na kolana, wykorzystać do tego święta, które nadchodzą. Albo nawet dzisiaj, dzisiejszy dzień też jest dobry. Panie, dziękujemy Ci za to, że możemy paść na kolana przed Tobą i oddać Ci swoje życie, Panie, i że Ty możesz właśnie być tym, który nas zmienia, kształtuje, który zbawia, który ratuje i który staje się naszym Panem, i że możemy do Twojego Królestwa należeć, niezależnie od tego, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jaką mamy przeszłość, też jak duchowo jesteśmy umocowani, bo ostatecznie Twoje imię jest ponad wszelkie imię i nie ma imienia żadnego innego pod niebem, w którym możemy być zbawieni. I wszystkie imiona są Tobie poddane i uległe. I daj nam, Panie, w tym trwać i daj nam się tego nie bać, co jest przed nami, i daj nam ufać Tobie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.